Rewitalizacji bielskiej Starówki ciąg dalszy. Jeden z największych remontów w obrębie tej części miasta prowadzi Zakład Gospodarki Mieszkaniowej. Wzdłuż ulicy Górskiej w Straconce powstały trzy parkingi samochodowe. Jest to pierwszy etap planowanego przez miasto zagospodarowania bulwarów straceńskich. Miejski Zarząd Dróg oddał do użytku nową ścieżkę rowerową na terenie osiedla Złote Łany. Akt wandalizmu w parku Mickiewicza. Z kilku rosnących tam drzew nieznani sprawcy zdarli korę. Możliwe, że drzew nie uda się już uratować. Bielska Akwa prowadzi remont jednego z największych rurociągów transportujących wodę w mieście. Metrowej średnicy rura naprawiana jest super nowoczesną metodą, oszczędzającą wiele czasu i chyba jeszcze więcej pieniędzy. Rewitalizacji bielskiej Starówki ciąg dalszy. Jeden z największych remontów w obrębie tej części miasta prowadzi Zakład Gospodarki Mieszkaniowej. Zabytkowa kamienica przy ulicy Schodowej 5 jest widoczna zarówno od strony placu Żwirki i Wigury oraz od strony katedry Świętego Mikołaja. Jej remont obejmuje niemal wszystkie aspekty, bowiem prace budowlane dotyczą nie tylko elewacji i dachu, ale także wzmocnienia ścian, czy nawet odbudowy części murów obronnych miasta leżących w podwórku kamienicy.
Jest to remont, powiedzmy, gruntowny. Zaczął się w roku ubiegłym. Dokumentacja została wykonana kompleksowo na wymianę konstrukcji dachu, przywrócone pokrycie historyczne, a więc dachówką, izolacje pionowe, poziome oraz spięcie budynku odpowiednimi ściągami stalowymi, gdyż po prostu się rozsypywał. Budynek jest na skarpie, wybudowany na przełomie XVIII-XIX wieku. Do 1974 roku był troszkę on w innym stanie, natomiast po wyburzeniach ulicy Partyzantów w początku lat 70. dobudowano tutaj taki taras, prawda, przejściowy i także remont jest zasadniczy łącznie z elewacją. W tej chwili elewacje są na ukończeniu, trwa przerwa technologiczna, gdyż muszą tynki odpowiednio wyschnąć przed ich wymalowaniem.
Wzdłuż ulicy Górskiej w Straconce powstały trzy parkingi samochodowe. Jest to pierwszy etap planowanego przez miasto zagospodarowania bulwarów straceńskich. Parkingi rozlokowano tak, aby przejeżdżający w okolice bulwarów mieli do nich łatwy dostęp. Nie trzeba więc przechodzić przez ulicę Górską, aby znaleźć się niemal natychmiast na terenach zielonych.
W ubiegłym roku został wybudowany pierwszy parking w rejonie takiego pawilonu Ciachomania. W roku bieżącym zostały dobudowane kolejne dwa parkingi przy ulicy, bliżej ulicy Żywieckiej, przy stacji benzynowej i już w rejonie wiaduktu drogi S69.
Te parkingi łącznie mają 130 miejsc dla samochodów osobowych, w tym również są miejsca dla osób niepełnosprawnych wyznaczone, oznakowane. Łączny koszt budowy tych parkingów to było 1 400 000 złotych w przybliżeniu, z tego 1 100 000 gmina pozyskała z funduszy europejskich.
Kto jest głównym adresatem, beneficjentem tych parkingów?
No, te parkingi już teraz służą, choć one oczywiście nie są w pełni wykorzystane. Gmina zamierza kontynuować zadanie już z tą właściwym zagospodarowaniem za Potokiem Straceńskim i też gmina zamierza złożyć wniosek o dofinansowanie z funduszy europejskich, więc trudno określić dokładnie termin rozpoczęcia kolejnego etapu realizacji tej inwestycji, ale odpowiadając na te pytanie, no to te osoby, które będą chciały przebywać na bulwarach i korzystać z tych urządzeń, z tych atrakcji, które tam się pojawią.
Miejski Zarząd Dróg oddał do użytku nową ścieżkę rowerową na terenie osiedla Złote Łany. Ścieżka prowadzi od ulicy Złotych Kłosów do ulicy Liściastej i ma długość 306 metrów. Może nie jest to wielki odcinek, ale niemal w centrum dużego blokowiska taka trasa dla rowerzystów, deskarzy czy rolkarzy może być nie lada atrakcją. Na przykład w sam raz na poranny rozruch. Przy okazji obok ścieżki powstał także nowy chodnik z kostki brukowej. To znowu dobra wiadomość dla spacerowiczów i biegaczy.
Zapewne tak, a niezależnie od tego, od ciągu rowerowego, ciąg pieszy był bardzo ważnym, bo sprowadza ludzi z osiedla w kierunku ulicy Złotych Kłosów, gdzie między innymi jest kościół zlokalizowany. Także był to postulat, wnioski mieszkańców z szeregu lat i zgromadziliśmy niezbędne środki i zostało to wykonane. Jest to bardzo, bardzo ciekawy i atrakcyjny układ ze względu na ukształtowanie terenu.
Inwestycja była realizowana od lipca ubiegłego roku. Jej całkowity koszt to 285 tysięcy złotych. Akt wandalizmu w parku Mickiewicza. Z kilku rosnących tam drzew nieznani sprawcy zdarli korę. Możliwe, że drzew nie uda się już uratować. O sprawie poinformowano Wydział Gospodarki Miejskiej, a jego pracownicy natychmiast zdokumentowali incydent i przekazali sprawę policji. Wygląda na to, że cztery rosnące w parku brzozy zostały brutalnie potraktowane przez zwierzęta, najprawdopodobniej mocno zbudowane psy. Te jednak muszą być czyjąś własnością i to człowiek odpowie za akt wandalizmu.
Cztery drzewa zostały w ten sposób zniszczone i po prostu okorowane zostały drzewa. Może nie w 100% na całym obwodzie, ale przynajmniej w tych 70% i nie wiemy, co będzie dalej z tymi drzewami. Poprosimy kogoś, kto by ewentualnie doradził, w jaki sposób ewentualnie zabezpieczyć, bo szkoda tych drzew, żeby one mogły dalej wegetować. Prawdopodobnie te uszkodzenia były spowodowane przez wyżywanie się psa, a taką rasą, która w ten sposób postępuje, to prawdopodobnie są pitbulle, które po prostu w ten sposób się zachowują. Makabryczna sytuacja, w jaki sposób właściciel tego zwierzęcia mógł dopuścić do takiej sytuacji, jest to karygodne, niewybaczalne, żeby po prostu w ten sposób zwierzę mogło się zachowywać. Proszę sobie wyobrazić, jeżeli zamiast tego drzewa byłby człowiek, prawda, to przecież wiadomo, co by mogło się stać.
No i co dalej?
No w tej chwili zgłosiliśmy sprawę do organów ścigania i może się znajdzie sprawca.
Bielska Akwa prowadzi remont jednego z największych rurociągów transportujących wodę w mieście. Metrowej średnicy rura naprawiana jest super nowoczesną metodą, oszczędzającą wiele czasu i chyba jeszcze więcej pieniędzy. Odcinek omawianego rurociągu magistralnego przechodzi kilka metrów pod ulicą Partyzantów oraz pod dnem koryta Białej. Rozkopywanie ziemi w tym miejscu wiązałoby się niemal z paraliżem życia w tej ruchliwej części miasta. Akwa postanowiła więc skorzystać z technologii polegającej na wtłoczeniu do wnętrza istniejącej stalowej rury specjalnego elastycznego kołnierza, który dalej ulegnie utwardzeniu i zabezpieczy rurę na kolejne długie lata. Zasadnicza operacja trwa tylko kilka godzin i wymaga specjalistycznego sprzętu. Dzięki temu całość robót zakończy się z końcem miesiąca. Tradycyjną metodą wykopów i wymiany rury na nową proces ciągnąłby się o wiele dłużej.
W tej chwili prowadzimy planowany remont rurociągu magistralnego o średnicy 1 metra pomiędzy ulicami Generała Kustronia i Generała Komorowskiego na odcinku około 180 metrów pod rzeką Białą. Jest to zadanie o tyle ciekawe, że przy wyłączonym rurociągu właściwie wszyscy mieszkańcy mają wodę, a sam remont polega na wklejeniu do wnętrza rurociągu rękawa elastycznego, następnie utwardzeniu go parą pod wysokim ciśnieniem, no i poprawi to po prostu trwałość rurociągu i nie ukrywam, że też wpłynie na jakość wody dostarczanej do odbiorców.
I to wszystko pod dnem rzeki.
Tak, pod dnem rzeki, z tym, że sama robota polega na tym, że z jednej strony Białki i z drugiej Białki są wykonane wykopy, rurociąg jest rozcięty i przez te wykopy po wyczyszczeniu rurociągu jest wprowadzany przy pomocy specjalnej maszyny rękaw elastyczny.
Wspomniał Pan o tym, że mimo że rurociąg o takiej przepustowości jest zamknięty, mieszkańcy równolegle i równocześnie mają wodę. Jak to jest zrobione?
Tak, mieszkańcy wszyscy mają wodę. Pozwala nam to, że mamy niezależne jak gdyby dwa zasilania. W tej chwili mieszkańcy zachodnich dzielnic są zasilani ze strony stacji uzdatniania wody w Wapienicy, natomiast po wschodniej stronie Białki ze stacji uzdatniania wody w Kobiernicach.